Cześć, dzień dobry, z tej strony Myra, witam Was bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale i zapraszam Was dzisiaj na film, w którym zapowiadamy i w sumie rozpoczynamy trzecią część naszej akcji czytelniczej, czyli trzy read. Jeżeli chcecie się o samym trzy readzie, jak i o tej ostatniej części czegoś dowiedzieć, zapraszam Was dalej do oglądania. trzy read to akcja czytelnicza, którą współorganizuję z Alicją z kanału Laosza oraz z Agacią z kanału Shubiektywnie Mówiąc. Jeżeli jesteście z nami od samego początku, czyli od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to już co nieco o tej akcji zapewne wiecie. Jeżeli jakimś cudem o nim, o niej zupełnie nie słyszeliście, to koniecznie teraz słuchajcie tego, co mam Wam do powiedzenia, bo ekspresowo wyjaśnię Wam, o co w naszej akcji chodzi. Ponieważ jesteśmy we trzy, to postanowiłyśmy podzielić rok na trzy części. Tak jak pewien sławny batonik trzy bit też jest dzielony na trzy. Trzy dziewczyny, trzy części roku, trzy bit. Wiecie, ta trójka chyba przynosi nam po prostu trochę szczęścia, a dodatkowo chciałyśmy, żeby przyniosła też szczęście również Wam i postanowiłyśmy, że ten trzy bit, ten nasz batonik, ten nasz y, słodziutki dodatek do, y, nie wiem, do kawy albo do herbaty, ma też za zadanie osłodzić nam rok, ale również Wam rok. I tak jak Wam już wspomniałam, cały rok był podzielony na trzy części. Tak więc po ciastku, które było początkiem roku u Agaci, po karmelu i słodkiej zemście, która była u Alicji, przyszedł czas na czekoladę, czyli magiczne czekoladowe żaby, które zamkną ostatnie cztery miesiące tego roku. Co będziemy czytać? Ano będziemy czytać wszystko, co jest związane w jakikolwiek sposób z magią. Z magią, z czarami, z czarownicami, wiedźmami, wiedźminami, fantastycznymi stworzeniami, magią świąt, wszystko, co Wam się po prostu z magią, z czekoladą, z przyjemnością kojarzy. Oczywiście nasz trzy read jest na tyle elastyczny, że kompletnie nie musicie się przejmować tym, czy faktycznie ten tytuł tak bardzo pasuje do tego, co będziemy teraz czytać. Jeżeli jakimś waszym takim schematem, tok-, tokiem rozumowania książka, którą aktualnie czytacie, ma w sobie coś magicznego, to koniecznie wstawiajcie ją do swojego T B R-u, dawajcie nam znać na Instagramie czy tutaj na YouTubie, że czytacie razem z nami. My naprawdę chwalimy sobie dowolność, bo chodzi o to, żeby w tym roku, przez cały rok czytać to, co sprawia nam przyjemność, sprawia radość i to, co będzie po prostu sprawiało, że ten rok będzie czytelniczo bardzo przyjemny, bardzo słodziutki, tak jak ciastko, karmel i czekolada.
A teraz zaproszę tutaj przed kamerę dziewczyny, czyli Ale i Agacie, żeby opowiedziały Wam trochę o swoich propozycjach na najbliższe cztery miesiące i o swoich T B R-ach, co zamierzają przeczytać do końca tego roku właśnie w ramach magicznych czekoladowych żab. I na koniec usłyszycie jeszcze moją propozycję i mój T B R, także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was teraz na filmy dziewczyn.
Cześć, jestem Alicja i goszczę tutaj dzisiaj na kanale Myry, żeby pokazać Wam moje polecajki i T B R do trzeciej i ostatniej już kategorii trzy readu. Zacznę może od polecajek i pierwszą z nich będzie zbiór opowiadań, który wydaje mi się, że dziewczyny również mogą polecić. I mowa tutaj o Cud miód malina od Anety Jadowskiej. Opowiadania te dotyczą wielopokoleniowego rodu wiedźm, więc mamy tutaj dużo wątków magicznych. Te historie są zabawne, ciepłe, urocze, kochane i jest to jednocześnie moja polecajka, jak i T B R, ponieważ bardzo chciałabym sobie tę książkę odświeżyć. Kolejną książką z motywem magicznym będzie coś z literatury dziecięcej, co ostatnio podbiło internet i serca czytelników, czyli Nevermoor i przypadki Morrigan Crow. Tutaj mamy akurat pierwszy tom. Jest to coś dla wielbicieli Harry'ego Pottera, ale również dla fanów takich magicznych światów, które poznajemy od początku razem z bohaterką. Chodzi mi tutaj, że główna bohaterka nie ma żadnych forów, jeśli chodzi o ten magiczny świat, do którego zostaje wrzucona. Główną bohaterką tutaj jest Morrigan Crow, tylko nie jestem pewna, ile ma lat, ale chyba jedenaście albo dziewięć. Dziewczynka przez całe swoje życie żyje w przeświadczeniu, że przynosi wszystkim pecha i jest przyczyną wszelkich nieszczęść, które spadają na ludzi dookoła. W tym świecie, w którym się urodziła, wiedziała również, że nie pożyje długo, ponieważ te przeklęte dzieci, którym wierzono, że ona właśnie była, nie dożywają właśnie chyba tego jedenastego albo dziewiątego roku życia. Nie jest to wielki spoiler, jeśli wam powiem, że w jej przypadku tak się nie dzieje, ponieważ gdyby miała umrzeć już w pierwszym rozdziale pierwszego tomu, to nie powstałaby cała seria o niej. Więc Morrigan Crow nie umiera, ale nie powiem wam, co się dzieje. Powiem wam za to, że ja tą serię mogę wam polecić bez względu na to, czy chodzicie do szkoły, czy jesteście starsi, młodsi. Jeśli lubicie e, literaturę taką dziecięco-nastoletnią z wątkiem magicznym i z wątkiem szkoły, to ta seria będzie dla Was. Skoro jesteśmy już w temacie szkoły i magii, to polecę Wam jeszcze Wojnę Makową, czyli naprawdę sporą cegłę, przez którą się płynie bardzo szybko. Jest to już coś dla dużo starszego czytelnika, ponieważ znajdują się tutaj naprawdę dosyć brutalne opisy, nie tylko bitew, ale też można powiedzieć, że okaleczania Więc uważajcie. Główną bohaterką tutaj jest Rin, która aby uciec przed takim ustawionym małżeństwem, cały wysiłek wkłada w to, aby zdać egzamin do bardzo prestiżowej szkoły i musi włożyć naprawdę dużo pracy w to, aby jej egzaminy poszły najlepiej jak się da, bo tylko parę osób ma możliwość studiowania w tej szkole za darmo, a tego właśnie potrzebuje Rin, ponieważ nie pochodzi ona z bogatej rodziny. Co więcej, jej rodzina nie żyje i Rin została sierotą. Przejdźmy teraz do T B R-u. W zasadzie moim T B R-em będą raczej kontynuacje książek, o których właśnie Wam powiedziałam, czyli na pewno chciałabym skończyć, bo zaczęłam już czytać drugi tom e, o Morrigan Crow, czyli Wundermistrz. Jestem na sto dziewiętnastej stronie i chciałabym tą książkę, albo nawet i całą serię dokończyć. Chciałabym również przeczytać drugi tom Wojen Makowych, czyli Republikę Smoka. Będzie to wyzwanie, ponieważ nie do końca pamiętam, jak skończył się ten tom i wydaje mi się, że będę musiała najpierw powtórzyć sobie Wojnę Makową, a później dopiero yy, przeczytać Republikę Smoka. I może od razu jednym rzutem zabrać się za Płonącego Boga, czyli za trzeci i ostatni tom tej trylogii. Zobaczymy. Jeśli przeczytam całą tą trylogię do końca roku, to, to będę z siebie bardzo dumna. Inną serią, o której tutaj wcześniej nie mówiłam, a której pierwszy tom już kiedyś przeczytałam po polsku, jest to trylogia Griszy. Ja mam ją w takim pięknym wydaniu po angielsku i właśnie w tym języku chciałabym ją przeczytać. Pamiętam, że ten pierwszy tom przeczytałam naprawdę szybko, więc jest to wykonalne, żebym ją przeczytała do końca roku. I mam tutaj również coś, co z jednej strony chciałam Wam dać też w polecajkach, ale nie pamiętam za bardzo akcji, więc nie mogłam nawet Wam zajawić, o czym są te książki. A chciałabym tę serię dokończyć i już, żeby tu nie przedłużać, chodzi mi o mroczniejszy odcień magii. Pamiętam, że były tu dwa Londyny i jakiś człowiek, który między tymi Londynami się poruszał. I pamiętam, że była tutaj jeszcze postać jakiejś takiej walecznej kobiety piratki. Czy to była piratka? Chyba trochę, albo przynajmniej chciała być. Albo totalnie coś pomieszałam. Więc tą serię, jeśli chciałabym przeczytać, to również musiałabym powtórzyć całą. Czy uda mi się przeczytać wszystko to, o czym teraz właśnie powiedziałam? Nie mam pojęcia, ale trzymajcie kciuki. I to tyle ode mnie. Cieszę się bardzo, że mogłam wziąć udział jako organizatorka tej akcji i oddaję głos dalej.
Cześć Wam, witajcie tym razem na kanale Myrki. Ja nazywam się Agacia, ja o książkach mówię subiektywnie. Zbliża się wrzesień, co oznacza, że nasz trzy read W sumie zbliża się do końca. Mamy tę naszą trzecią kategorię, czyli fantastyka, takie książki magiczne i tak dalej. Ja przychodzę dzisiaj do Was z moim T B R-em i chciałabym też Wam y, polecić jakieś książki, które według mnie są świetne do przeczytania w tej kategorii. Od września do końca roku ja na pewno chcę przeczytać y, dwie książki, o których tutaj Wam zaraz wspomnę. Te dwie książki tak naprawdę zaplanowałam sobie też na czytanie we wrześniu, bo prowadzę moją akcję Azjatycki Miesiąc i chciałabym przeczytać tak. Koniec śmierci to jest fantastyka naukowa, czyli science fiction. Chcę skończyć y, trylogię Wspomnienia o przyszłości Ziemi, to jest właśnie trzeci tom. Ciężko mi jest Wam powiedzieć, czego dotyczy ta książka. Y, tu jest poruszony wątek ym, kontaktu z obcą cywilizacją, to na pewno. Nie chcę Wam chyba mówić więcej, bo boję się, żebym Wam po prostu zaspoilowała wszystko. W tej książce pojawia się bardzo dużo takich wątków y, naukowych, ale też dosyć dużo wątków społecznych. Pojawia się tutaj też wątek tego, jak społeczeństwo może zareagować na kryzys. Y, I ciężko mi jest Wam powiedzieć, o co tutaj chodzi. Znaczy, chodzi tutaj głównie o właśnie eksperyment polegający na kontakcie z obcą cywilizacją, który nie idzie do końca po myśli osób, które go zapoczątkowały. No i tyle. Więcej Wam powiedzieć nie mogę, bo musiałabym albo powiedzieć za dużo, albo ym, powiedziałabym za mało. Więc pozwólcie po prostu, że z tym Was zostawię. Drugą książką, którą chcę przeczytać, jest też trzeci tom trylogii, trylogii Wojen Makowych, Płonący Bóg. To jest trylogia historyczno-fantastyczna. Rebecca Kuang opierała się przy pisaniu tej właśnie trylogii o wydarzenia z czasów wojny chińsk-, drugiej wojny chińsko-japońskiej, ale też z różnych innych wydarzeń właśnie bardziej Mm, z dalszej przeszłości Chin, że tak powiem. I mnie bardzo, bardzo interesuje, jak się rozwinie cała ta trylogia. To jest oczywiście trylogia wojenno-strategiczna. Ja z reguły takich tematów nie lubię. Tutaj mnie strasznie wciągnęły. No i teraz tak. Ja chcę Wam przy okazji polecić też pierwszy tom y, trylogii Wojen Makowych, czyli Wojnę Makową. No i może zacznę Wam opowiadać o fabule właśnie od tego tomu. Naszą główną bohaterką jest Rin, która, aby uniknąć małżeństwa, postanawia dostać się do takiej wojskowej szkoły, do której przygotowania z reguły przyjmują, z reguły zajmują bardzo dużo czasu. Rin ma na to rok, czy coś, coś ponad to. E, oczywiście no, udaje jej się to, tak, ale to też nie udaje jej się w prosty sposób. Ona jest bardzo zdeterminowana. E, i widzimy w, tutaj w tej książce drogę, którą ona przeszła do tego, żeby się dostać. Oczywiście później w tej szkole y, pojawiają się pewne różne komplikacje, no bo Rin pochodzi z takich niższych warstw społecznych, do tej szkoły z reguły dostaje się elita, więc ciężko jest się jej tam gdzieś odnaleźć, ale Rin też nie jest taką słabą bohaterką, która szuka poklasku i tak dalej. Chociaż poniekąd też, ale jakby nie jest to, jest, nie jest to jej, jej głównym jakby celem w życiu. Ona jest bardzo silną bohaterką, bardzo zdeterminowaną i z tomu na tom um, traci coraz więcej, przez co jest w stanie się do coraz to gorszych, czy może trudniejszych wyborów posunąć. Rozwój tej bohaterki jest naprawdę w całej tej trylogii niesamowity. Rozwój jej relacji z innymi bohaterami. To jest coś, co według mnie jest bardzo warto, po co jest bardzo warto sięgnąć, bo to nie jest taka, wydaje mi się, standardowa fantastyka. Ja za dużo fantastyki nie czytam, ale ym, myślę, że... Ale biorąc pod uwagę to, że wiem coś o historii Chin i wiem, jak to tutaj ograła Rebecca Kuang, to naprawdę mogę obiecać, że wielu osobom się to spodoba. A drugą książką, którą chciałabym Wam, chciałabym Wam polecić, jest Piekarnia Czarodzieja. To jest trochę niestandardowy wybór, bo y, ten motyw fantastyki, magii, czarów jest tutaj tak naprawdę symbolem, y, pod którym kryje się trochę to, według mnie, jak ludzie chcieliby sobie radzić z konsekwencjami swoich działań. A mianowicie chcieliby po prostu zjeść na przykład takie zaczarowane ciastko albo komuś je podrzucić i żeby ich problem zniknął. Później się okazuje, że ten problem się tylko jeszcze bardziej rozwija. To jest tak naprawdę powieść bardziej obyczajowa, która dotyczy toksycznych relacji w rodzinie, pedofilii, w której pojawiają się motywy przemocy fizycznej i psychicznej względem dzieci. Więc naprawdę nie polecam tej książki jako taką rozluźniającą, luźną lekturę, ale pojawia się tutaj zdecydowanie wątek magii i właśnie przez to, jak on tutaj funkcjonuje, postanowiłam tę książkę Wam polecić, bo to jest zdecydowanie coś mniej standardowego niż taka typowa fantastyka. No i jeszcze jedna rzecz, którą chciałabym Wam polecić. Niestety nie mam teraz tej książki na półce, bo została pożyczona, bo chciałabym, żeby jak najwięcej osób ją przeczytało, a tą książką jest Limes Inferior autorstwa Janusza Andrzeja Zajdla. To jest książka, która opowiada o takim stricte schierarchizowanym świecie, podzielonym na sześć klas, siedem klas, przepraszam. Klasy od szóstej do czwartej to są takie klasy, które mają zapewniony dochód gwarantowany i nie pracują, bo w związku ze swoim niskim poziomem intelektualnym do niczego się nie mogą przydać. Klasy od trzy do zera to są te klasy, które pracują. Zerowcy odpowiadają za zaprogramowanie całego tego świata, który jest w pełni zautomatyzowany. W tym świecie walutą są punkty, które są przypisane do klucza każdego z bohaterów i ten klucz działa na linie papilarne. Jego teoretycznie nie da się podrobić. Ale właśnie, jak to bywa u Janusza Zajdla, on pokazuje takie troszkę nieprawidłowości w działaniu pewnych systemów i nie chcę Wam mówić więcej, bo boję się, żebym Wam zaspoilowała. To jest genialna fantastyka socjologiczna.
która według mnie opowiada o tym, do czego może nasz świat dążyć. I strasznie Wam to polecam. W ogóle polecam bardzo twórczość Janusza Zajdla, bo uważam, że zasługuje na o wiele większą popularność, bo naprawdę wydaje mi się, że był takim dosyć wizjonerem. Jestem też z niego bardzo dumna, że miał odwagę w czasach komunistycznych, bo on pisał za czasów P R L u, pisać o takich rzeczach. I uważam, że powinien być o wiele bardziej popularny, a jego książki powinny być, mm, powinny poznać zdecydowanie szersze grono odbiorców, bo według mnie są doskonałą przestrogą na przyszłość, czego nie powinniśmy pozwolić sobie dać zrobić, a do czego niestety zmierzamy. Bardzo Wam polecam te wszystkie książki, bardzo Wam polecam udział w naszym trzy readzie. No i, i tyle. <laughs> Zapraszam do dalszego oglądania, chyba że będę ostatnią osobą w tym filmiku, to w takim razie życzę Wam wspaniałego dnia i yy, mam nadzieję, że weźmiecie udział w naszym maratonie i że będziecie się świetnie bawić, a tymczasem do zobaczenia kiedyś tam. <laughs> Dziękuję Wam jeszcze raz, pa pa!
Przyznam szczerze, że dziewczyny jak zwykle zrobiły na mnie przeogromne wrażenie, ale takie przeogromne i tak naprawdę i swoje propozycje do tego, do tej części maratonu powinnam zdecydowanie wydłużyć i, i mój T B R na pewno jeszcze bardzo mocno się wydłuży, bo obok takich pozycji czytelniczych nie można przejść po prostu obojętnie. Ale jeżeli chodzi teraz o mnie, to chciałabym Wam do tej części maratonu polecić takie książki jak chociażby Harry Potter. Magiczne czekoladowe żaby, no nie mogło być po prostu inaczej jak Harry Potter, bo to musi tutaj być. Nawet ja jestem, tylko tego nie widać, bo tak siedzę, nawet jestem na to przygotowana, <laughs> żeby czytać Harry'ego, Fantastyczne Zwierzęta i całą masę magicznych książek, bo uwielbiam, ja się na Harrym wychowałam, więc Harry'ego nie może tutaj braknąć. Możecie go przeczytać w oryginale, możecie go przeczytać po polsku, możecie go przeczytać w każdym dowolnym języku. Jeżeli czytaliście, możecie zrobić reread, na który ja nigdy nie mam czasu. Ale oprócz Harry'ego chcę Wam również polecić serię z Gołębiem i Wężem i z Krwią i Miodem. Czekamy na ostatnią część trylogii, ale tutaj Lou i Reed, ich tutaj magiczne przygody, w szczególności, że Lou jest czarownicą, a Reed jest łowcą czarownic. Tutaj ta relacja będzie naprawdę <laughs> bardzo bogata w czary, w magię, w namiętności, inne tego typu relacje, więc kolejna bardzo ważna pozycja. I ponieważ chciałam się ograniczyć tylko do trzech tytułów, trzech serii, które Wam tutaj polecę, to na trzeci ogień, nazwijmy to ostatni, polecam Te Wiedźmy nie płoną i Ten sabat nie upadnie. <laughs> Jeżeli teraz się nie pomyliłam, ale macie okładki, więc tutaj oczywiście zapraszam. Wszystkie błędy skorygowane okładkowo, które też są niesamowite. Dodatkowo mamy główną bohaterkę, która jest innej orientacji niż heteroseksualna, co też jest fajnym urozmaiceniem, jeżeli chodzi o literaturę. Ale oczywiście, że nie musicie patrzeć Na te moje propozycje tak wąsko, bo wszystko, co Wam tutaj przed chwilą pokazałam, jest bardzo mocno związane z magią. Ale możecie też przeczytać dowolne książki, które będą, nie wiem, traktowały o superbohaterach, o jakichś nadprzyrodzonych mocach. Możecie przeczytać Wiedźmina, którego <laughs> też uwielbiam. Możecie przeczytać coś, co będzie obfitowało w fantastyczne stworzenia, jakieś nadprzyrodzone, dziwne zjawiska i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby tutaj dowolność jest naprawdę nieograniczona. Więc możecie wybierać, przebierać i chwalić się swoimi tytułami na Instagramie. Ja nie mogę się doczekać oznaczeń. Ale może jesteście ciekawi, co ja zamierzam przeczytać w ciągu najbliższych czterech miesięcy. A mimo tego, że tak naprawdę wyłuszczyłam sobie na kartce dosłownie trzy pozycje, to wcale nie oznacza, że to będą tylko trzy książki. W związku z tym, że oprócz trzy reada mam też swój roczny T B R z pięćdziesięcioma tytułami, to postanowiłam część tych książek uwzględnić również w trzy readzie, żeby jakby wiecie, dwie akcje połączyć ze sobą i trochę te moje, em, osiągnięcia czytelnicze podreperować. I tak na pierwszy rzut lecą Kroniki Belorskie. E, jak wiecie, lub może nie wiecie, a teraz się dowiecie, Kroniki Belorskie mają sześć tomów. Ja przeczytałam dopiero dwa i kolejne cztery tomy mam zamiar nadrobić teraz w ciągu tych czterech miesięcy. Na drugi rzut idzie seria Czarnego Maga. To jest w ogóle seria, której w ogóle jeszcze nie czytałam, więc wszystkie cztery tomy są przede mną. I pozycja numer trzy to Odcienie Magii, czyli trylogia od Vi i Schwab, którą mam zaliczoną tylko pod postacią pierwszego tomu, drugi i trzeci cały czas na mnie czekają. I tym sposobem, jak widzicie, w cztery miesiące mam do przeczytania dziesięć książek. <laughs> Więc to wcale nie mało, ale mam nadzieję, że mi się uda i mam nadzieję, że Wam się uda. Mam nadzieję, że i Ali się uda z realizacją jej T B R-u i że Agaci się uda z realizacją jej T B R-u, że mnie się uda, ale że przede wszystkim Wy weźmiecie udział w naszej akcji i Wy również zrealizujecie swoje T B R-y, swoje listy czytelnicze i będziecie brać udział również w naszej akcji i dawać znać na bieżąco, jak Wam idzie. Z całego serca dziękuję Wam dzisiaj za swoją obecność, dziękuję dziewczynom za, e, ich wstawki, ich filmiki, ich polecenia i ich T B R-y i mam nadzieję, że widzę się z Wami już niebawem w kolejnym filmie lub już niebawem w kolejnych oznaczeniach właśnie na Instagramie, u mnie i u dziewczyn. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, do zobaczenia wkrótce. Pa!